Siemka.
Siema.
Siema.
No, może być ciężko, chłopaki.
Nie, nie, git jest, git jest. Damy radę.
czterysta trzydzieści golda.
Luźna łyda. No to trzeba trzysta osiemdziesiąt, nie?
No.
Experimentation.
No, chyba tak.
Mamy osiem pieniędzy. <laughs>
O, ale mamy teleport.
No.
No tak. Tak, przychodzi do bazy i widzi, że ktoś coś niesie, to można go teleportować.
Dobra.
No tak.
Ja, ja, jak, jak to, no, to, to ustalmy tak, że ktoś przy, jak ktoś przychodzi do bazy i widzi, że ktoś niesie item, to gdziekolwiek, to można go teleportować.
Tylko pytanie, czy to nie wyjebie ci rzeczy wtedy, nie?
Wątpię. Chyba. O kurwa.
O kurwa.
Wyjdę? Nie wyjdę.
Co? <laughs>